Przechodzimy do następnego punktu. Zapytania radnych do burmistrza miasta. I tak jak w trakcie poprzednich sesji, bardzo proszę Państwa o blokowe zadawanie pytań, jeżeli jest to możliwe, na pewno nam to usprawnia pracę. Bardzo proszę, pan radny Urbaniak.
Rysiek, ty mi ustaw do tego.
Przy okazji bardzo proszę o, jeżeli jest to możliwe, o niekręcenie mikrofonami.
Proszę Państwa, mam trzy pytania następującej treści. Zwracam się do zapytania do Pani Burmistrz. Chcę przypomnieć, że miesiąc temu podejmowaliśmy decyzję w obronie reorganizacji sądów. Chcę poinformować, że jako reprezentant mieszkańców osiedla Wyspa Giżycka są sygnały, że Poczta Polska chce zlikwidować filie pocztowe. Filie pocztowe, wiem, że w mieście jest dostęp każdego mieszkańca, ale w niektórych osiedlach, jak typu Wyspa Giżycka, Wilanów, inne, są potrzebne. Tłumaczy się tym, w ramach oszczędności finansowych trzeba zlikwidować dostęp do internetu, dostęp do komputera, więc chcę Państwu powiedzieć, że zgoda, to jest, wszystkie argumenty są zgodne, dlatego gdyż dostałem tutaj, idąc na sesję, zapytanie od mieszkańców, dlaczego to się likwiduje. Na punkcie pocztowym nie tylko osoby młode przychodzą, ale jest dużo osób starszych. Wiele spraw się przesyłek, nie przesyłek załatwia. Zgadzam się, że można internetem przesyłać, różne przesyłki robić, ale nie każdy ma internet, nie każdy ma komputer, nie każdy ma samochód. Jest dużo ludzi starszych. Dlaczego to poruszam? Bo w latach 98-2002, będąc radnych, walczyliśmy, żeby na naszym osiedlu był poczta, żeby była apteka, żeby był sklep, żeby ludzie, którzy tam żyją, żeby mieli dostęp. I nie można teraz tłumaczyć się, w ramach oszczędności likwiduje się filię Poczty Polskiej. To jest pierwsze pytanie, czy jakieś działanie w tym kierunku będą podejmowane. Wiem, że ekonomicznie to potrzeba, zresztą Państwo widzicie, co się robi ekonomicznie na żywym organizmie, reformuje się PKP. W związku z tym szuka się oszczędności, ale jest sprzeciw społeczny w tej sprawie. Drugie mam pytanie. Na terenie miasta znajduje się wiele nieruchomości zabudowanych, a niezabudowanych, gdzie właściwie miasto wiele lat temu przekazało dla dyspozycji, czy to osobom prywatnym, czy instytucjom, innym rzeczy. Mam pytanie następujące. W centrum miasta znajdują się budowle, które straszą. Interesuje mnie budowla od kilkunastu lat nieużywana, Wyzwolenia 5.
Następnie interesuje to, gdzie rozwijają się inne, odbywają się budowle nowe, tworzy się. To stoi mieszkanie, dzisiaj oglądałem, zamurowane, folia pływa. W związku z tym to jest atrakcja, gdzie wielu turystów przychodzi. Druga budowla na Warszawskiej, smutna, gdzie był dom handlowy. Co się będzie w tym kierunku robić? I trzecia budowla na Sikorskiego po byłym przedszkolu wojskowym. Co się będzie z tym robiło? Są to w centrum miasta. W centrum miasta budowle, które są albo prywatny jest właściciel lub jakaś instytucja. Co z tym fantem się robi? Szczególnie mnie interesuje, co szpeci nasz wizerunek miasta Wyzwolenia 5. O ile właściciel jest prywatny, można podjąć działania administracyjne. Albo on zapomniał, że ma to mieszkanie, albo niech ktoś podejmie działanie, żeby on modernizował, czy sprzedał, czy przekazał i tak dalej. No to turyści to widzą i tak dalej. I następne mam pytanie dotyczące nieruchomości. Między ulicą Wilanowską a Obwodową za lecznicą zdrowia od 15 lat jest teren wykupiony przez warszawiaka. W związku z tym nieogrodzony, zaśmiecany, ludzie mają pretensje, co w tym kierunku się robi, komendant Straży Miejskiej zna. Ludzie mają pretensje, robi się śmietnisko. O ile tak, niech ogrodzi to. W związku z tym mam pytanie, czy w tym kierunku miasto coś robi, żeby podjąć działanie, żeby przypomnieć tym ludziom, że mają swoje powinności. I trzecie pytanie. Dzisiaj mnie skłonił do tego wywiad w Gazecie Giżyckiej. Pani burmistrz się wypowiedziała, że, i to słyszymy, że 15. Brygada Zmechanizowana będzie się powiększać, będzie podejmowane działania, że no to cieszy, bo znajdą ludzie miejsce pracy i inne rzeczy. Ale mam, pani burmistrz, związane z tym następujące pytanie. O ile się powiększa 15. Brygada, powstaje już taki stwór jak WOZ, to jest Wojskowy Oddział Zaopatrzenia na Nowowiejskiej. Czy w tej rozmowie, co pani się deklaruje, nie można wojsku powiedzieć, żeby wydzieliła ze swojego terenu miejsca na parkingi do pracowników i żołnierzy? Dlaczego? Dlatego, gdyż mamy przykład przy Orli Dreszeru na Kajkach. Zobaczcie, co się dzieje, proszę państwa. Dzisiaj tam chodziłem. Czy pracodawca, który organizuje pracę dla pracowników, nie powinien zabezpieczyć mienie swoich pracowników? Powinien. Tworzą się instytucje, ale nie myśli o tym się, żeby zabezpieczyć właśnie te mienie pracownika. Na Nowowiejskiej znajduje się potężny obszar pusty, logistyka nie potrzebuje strzelnic, tam można zrobić parking.
Tak samo przy Dreszera, na Kajkach. Z tyłu przy stadionie znajduje się pusty parking, a stoją samochody wzdłuż ulicy Dreszera, czy Słowackiego, czy Struga, blokują, ludzie się denerwują i są skargi. Pytanie, czy w tym kierunku pani burmistrz będzie podejmowała, żeby wojsku wytłumaczyć, na swoim terenie powinni zabezpieczyć to mienie? Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Bardzo proszę, pani burmistrz. Pan WhatsApp chyba. Mhm, tak. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o Pocztę Polską, ona jest w trakcie różnych reform i reorganizacji. Swego czasu dyrektor Poczty Polskiej z Olsztyna odwiedził tutejszych samorządowców, żeby konsultować godziny pracy poczty. My wtedy protestowaliśmy przeciwko skróceniu tych godzin. Ja nie jestem zorientowana co do filii, ale zobowiązuję się, że dowiem się i poinformuję Państwa. Być może będzie potrzebne jakieś pismo w tej sprawie, być może uda nam się coś uratować, a może nie. Jest to samodzielna instytucja i możemy tylko prosić. Tym niemniej oczywiście rozumiem, jestem też jako mieszkaniec Giżycka za tym, żeby te filie pocztowe zostały. Pytanie drugie dotyczy tych budynków. Każdy z nich to oczywiście inna sprawa. Na temat budynków przy ulicy Wyzwolenia 5 Warszawskiej i terenu za lecznicą powie mój zastępca, natomiast ja Państwu powiem na temat przedszkola wojskowego przy ulicy Sikorskiego, dawnego przedszkola. Budynek stoi pusty. My ten budynek najpierw przekazaliśmy samorządowi wojewódzkiemu, a następnie z dobrem inwentarza razem z basenem go otrzymaliśmy z powrotem. No, jeśli ktoś daje coś z powrotem, to za darmo, to oczywiście to wzięliśmy. I teraz tak, albo przeznaczymy to na rozbudowę basenu, aczkolwiek taki wstępny projekt, koncepcję, którą mamy odnośnie zwiększenia funkcji basenu, mam na myśli oczywiście nie ten okres aplikowania do środków unijnych, ale już następny, żeby nie rozbudzać nadmiernych apetytów, ale tym niemniej mamy taką koncepcję rozwoju basenu i ona idzie trochę w innym kierunku niż przedszkole wojskowe. Więc może wspólnie się zastanowimy w najbliższym czasie, czy tego miejsca nie przeznaczyć na różne inne cele. Jednak te cele są określone w akcie notarialnym, który zawarliśmy z samorządem województwa. Czyli nie możemy się pozbyć tego budynku, nie możemy go przeznaczyć na mieszkania, a możemy na przykład na cele edukacyjne lub zdrowotne, o ile dobrze pamiętam. I dlatego, proszę Państwa, ja mam pewne koncepcje z tym związane, przedstawię Państwu to na komisjach. Będziemy rozmawiać o tym. Jeśli chodzi o 15. Brygadę, parkingi, rozwój brygady i tak dalej. Ja już poczyniłam rozmowy z panem generałem. W ostatnim czasie spotkaliśmy się i omówiliśmy różne bardzo duże i małe sprawy pomiędzy samorządem a brygadą. Oczywiście bardzo, chyba się wszyscy bardzo cieszymy z tego, że brygada się rozwija, że powstaje tu też jednostka administracyjna, cywilna, wojskowa, która będzie zatrudniała sporą liczbę osób. No i jeszcze jest wiele różnych zagadnień, między innymi zagadnienie, które też poruszam w mediach w tym tygodniu, to jest kwestia mieszkań wojskowych, które będą przybywały, a w tej sprawie zwrócimy się do Państwa, jak tylko zakończymy rozmowy z Wojskową Agencją Mieszkaniową, zwrócimy się na następnej sesji. I ten rozwój brygady oczywiście oznacza również to, że poza tym, że rozwija się budżet miasta, bo przecież przybywa nam podatników, ale z drugiej strony sprawa parkingów też była poruszana na tym spotkaniu. Ustaliliśmy na razie wstępnie, że teraz wojsko przyjęło pan generał przyjął ten temat, zapozna się z nim dokładnie i przedstawi możliwości i koncepcję rozwiązania tego zagadnienia. Rzeczywiście tak jest, szczególnie uciążliwy jest parking przy wjeździe na osiedle Kajki. Taki parking, który sam się uformował, bo tam de facto jest to słabe miejsce do parkowania. I szczególnie jest to uciążliwe dla mieszkańców. O tym w szczególności rozmawiałam, ale też rozmawiałam o ulicy Wojska Polskiego, która jest zastawiona przez samochody pracowników wojska i też inne miejsca. I mam nadzieję, proszę Państwa, że to uda nam się rozwiązać ten problem. Liczę na to również, że ze strony pracowników wojska będzie zrozumienie w podejściu do tego tematu, tym bardziej, że parking jest wydzielony w przypadku terenu przy ulicy Wojska Polskiego. Jest tam parking od strony obwodnicy widoczny nawet gołym okiem. No tyle, że jest dalej do pracy. I być może jest to powód tego, że tam są pustki, a pełno jest tutaj przy wjeździe na osiedle. Proszę bardzo, może. Także ja liczę na rozwiązanie tego problemu. Dalej będziemy rozmawiać z dowództwem 15. Brygady na ten temat.
Kończąc wątek parkingowy, poinformuję Państwa, że na wiosnę spróbujemy przy pomocy oznakowania pionowego troszeczkę uporządkować parkowanie przy ulicy Orlic Dreszera, co miejmy nadzieję zachęci pracowników wojska do tego.